I dobry wieczór, witam ponownie w programie Granie o Punkty Extra. A teraz mamy podsumowanie naszego programu. Najpierw prezentuję Wam odpowiedzi, w której pokazywałem Wam dzisiaj podczas programu i za moment ogłosimy Wam wyniki. Zaczynamy od sprawdzenia Waszej odpowiedzi.
W pierwszej zagadce, który obrazek różni się od pozostałych? Cztery obrazki były, a poprawna odpowiedź na to pytanie, na tą zagadkę właściwie, to jest dwójka. W drugiej zagadce podobne polecenie, tylko że 10 obrazków. A poprawna odpowiedź na tą zagadkę to była siódemka. W trzeciej zagadce to samo polecenie, tylko że 20 obrazków. A poprawna odpowiedź to była 11.
Pora poznać wyniki.
Zobaczmy wyniki. W pierwszej zagadce nikt się nie zgłosił. W drugiej zagadce ponownie nikt się nie zgłosił. W trzeciej zagadce również nikt się nie zgłosił. A oto lista zwycięzców.
I to już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo serdecznie za ten dzisiejszy program i za tydzień w programie Granie o Punkty Ekstra. Ostatni program w tym sezonie, także nie przegapcie tego odcinka już za tydzień o 19:30 w programie Granie o Punkty Ekstra. Także do zobaczenia.